Zadanie 17. W ciągu arytmetycznym AN określonym dla każdej liczby naturalnej większej równej 1 mamy dane A1 jest równe 7, A2 13, czyli od razu widzimy, że ta różnica tego ciągu arytmetycznego to będzie 13 minus 7, czyli to będzie 6. Wyraz A10. No, żeby policzyć wyraz A10, możemy skorzystać z tego, co nam mówią karty maturalne, że dziesiąty wyraz, czyli A za n podstawiamy 10, to jest wyraz pierwszy dodać n minus 1, czyli 9, razy nasza różnica. Czyli A1 to jest 7, dodać 9 razy 6. Skorzystałem już z kalkulatora. 9 razy 6, dodać 7, to się równa 61. Mamy taką odpowiedź C.